Dzień dobry, witam towarzyszki, towarzyszy. Nazywam się Piotr Ciszewski, reprezentuję Stowarzyszenie Historia Czerwona. Dzisiaj na konferencji o społecznym znaczeniu rewolucji październikowej zaprezentuję referat o udziale Polaków i znaczeniu społeczności polskiej w rewolucji październikowej i późniejszych wydarzeniach. Kiedyś zostałem zapytany przez jednego z widzów materiałów Historii Czerwonej na YouTubie, jakie są w polskiej historiografii tematy wyklęte, których się nie porusza obecnie, ponieważ jest to bardzo niewygodne dla obecnej narracji historycznej podporządkowanej polityce. Jednym z takich tematów, które w ogóle nie są wspominane, jest udział właśnie Polaków w wydarzeniach rewolucyjnych w Rosji, a jest on bardzo ciekawy, nawet jeżeli obecnie pojawia się w mediach historycznych i wypowiedziach głównonurtowych historyków, ogranicza się do Feliksa Dzierżyńskiego czy Tymczasowego Komitetu Rewolucyjnego Polskiego. Natomiast jest to tylko pewien niewielki wycinek tego, o czym chciałbym powiedzieć. Mój dzisiejszy referat z konieczności będzie bardzo ograniczony czasowo i postaram się tylko niektóre aspekty tego tematu poruszyć. Przedstawię przede wszystkim różne grupy Polaków biorące udział w wydarzeniach rewolucyjnych i ich pochodzenie oraz poglądy polityczne, pozycję społeczną. Naświetlę również skalę zjawiska oraz jego znaczenie dla przebiegu samej rewolucji, a także przedstawię kilka ciekawych, choć mało znanych w historiografii postaci. Celowo wybrałem takie osoby mniej znane, a o bardzo ciekawych życiorysach, żeby pokazać, jak bardzo różnorodny jest to temat i wciąż mało zbadany. Nie będę zagłębiał się w historię udziału Polaków w późniejszej wojnie domowej w Rosji. Opowiem o głównych zagadnieniach, wydarzeniach okresu między rewolucją lutową a październikową oraz bezpośrednio kilku miesięcy po rewolucji październikowej. Skąd Polacy znaleźli się w Imperium Romanowów? Na to pytanie musimy odpowiedzieć sobie, analizując ich udział w wydarzeniach rewolucyjnych. Przed rokiem 1917 Królestwo Polskie było częścią Imperium, a Mikołaj II wśród licznych kolekcjonowanych tytułów posiadał również tytuł Króla Polski.
Był dzięki temu wielokrotnie fetowany przez nadwiślańskich konserwatystów i burżuazję, którym w zamian za posłuszeństwo gwarantował liczne przywileje, wygodne życie i ochronę ich klasowych przywilejów przez carskie władze, co było widoczne przy okazji rewolucji roku 1905. Zresztą wyrazem tego konserwatyzmu i poparcia części większości polskiej burżuazji jest to, iż w herbie Królestwa Polskiego był właśnie orzeł w koronie i to tej najbardziej uznawanej przez konserwatystów, czyli zamkniętej koronie z krzyżem na górze, który był wpisany w dwugłowego orła carskiego, sojusz burżuazji polskiej z carskim samodzierżawiem. W głównych ośrodkach Imperium Rosyjskiego, przede wszystkim w Petersburgu, jeszcze przed 1914 rokiem mieszkało około 70 tysięcy Polaków. Petersburg był taką jedną z głównych kolonii i miejsc zamieszkania diaspory polskiej. Któż składał się na tę grupę? Wśród nich byli przedstawiciele burżuazji, wolnych zawodów, również duchowni, posiadacze ziemscy, posiadacze wielkiego kapitału, ale była to grupa mniejszościowa. Przede wszystkim dużą grupę stanowiła studiująca młodzież. Wciąż uważano, że uniwersytety, szkoły wyższe w Petersburgu przede wszystkim są lepsze, ważniejsze niż te działające na terenie Królestwa Polskiego, między innymi działający wówczas Uniwersytet Warszawski. Było to zresztą prawdą, najlepsze kadry akademickie były właśnie w Petersburgu i liczne rodziny mieszczańskie, inteligenckie wysyłały swoje dzieci na studia do Petersburga. Także w Petersburgu żyła grupa polskich robotników, w tym robotników wykwalifikowanych. Wśród młodzieży i robotników działały organizacje rewolucyjne, głównie Polska Partia Socjalistyczna, a po rozłamie w roku 1906 oba odłamy PPS-u, czyli PPS Frakcja Rewolucyjna, jak również PPS Lewica, miały swoje struktury w Petersburgu. Działała również socjaldemokracja Królestwa Polskiego i Litwy i różne mniejsze organizacje robotnicze socjalistyczne.
Na ziemiach rosyjskich, poza ośrodkami miejskimi, mieszkali również chłopscy osadnicy z ziem Królestwa Polskiego, którzy w różny sposób trafili na ziemię imperium, szukając lepszego życia. Jednak nie były to aż tak znaczące liczbowo grupy i ich udział w wydarzeniach rewolucyjnych był stosunkowo najmniejszy spośród wszystkich omawianych przeze mnie grup społecznych. Drugą bardzo istotną grupę obecną na terytorium Rosji stanowili zesłańcy skazani na katorgę i więzienie. Po stłumieniu rewolucji 1905 roku zapadały wieloletnie wyroki katorgi na Syberię, do Azji Centralnej czy guberni wiackiej, bo należy pamiętać, że nie tylko na Syberię zapadały wyroki zsyłki, trafiły tysiące skazanych. Dominowali wówczas w tej grupie młodzi robotnicy o wyrobionych już poglądach politycznych. Niektórzy zresztą swoją działalność polityczną i społeczną kontynuowali również na zesłaniu. Między innymi działacze socjaldemokracji Królestwa Polskiego i Litwy współpracowali z zasady z lokalnymi oddziałami Socjaldemokratycznej Partii Robotników Rosji, czyli ugrupowania, z którego później wywodziła się partia komunistyczna, partia bolszewicka. Z kolei PPS-owcy nawiązywali kontakty z eserowcami, czyli socjalistami rewolucjonistami, a PPS Lewica miała kontakt z lewicowymi eserowcami i częścią mienszewików. Należy pamiętać, że za zesłańcami często podążali ich najbliżsi rodziny, którym władze carskie wyraziły zgodę na przebywanie na zesłaniu wspólnie. Ich status był trochę inny, oni mogli bardziej swobodnie się poruszać, natomiast również przebywali w miejscach, gdzie tworzyła się diaspora polska złożona z zesłańców. Po odsiedzeniu wyroków zresztą nawet nie było to takie proste, aby do Królestwa Polskiego wrócić, ponieważ bardzo często elementem wyroków, które zapadały, był zakaz powrotu na ziemię polskie. Władze carskie liczyły, że w ten sposób oddzielą tych rewolucyjnych działaczy od bazy w postaci polskich robotników.
Około roku 1914 obie wspomniane grupy zesłańców i członków ich rodzin liczyły około miliona osób na terytorium Imperium Romanowów. Trzecią grupę, która pojawiła się już podczas I wojny światowej, stanowili uchodźcy wojenni. Zwłaszcza w latach 1915-1916 pod naporem wojsk niemieckich i austro-węgierskich carskie władze prowadziły zorganizowaną akcję ewakuowania ludności istotnej dla funkcjonowania imperium. Z Zagłębia Dąbrowskiego, Łodzi czy Warszawy wywożono całe zakłady pracy, co istotne wraz z ich obsługą. W ten sposób inżynierowie, robotnicy wykwalifikowani, a także ich rodziny trafiały do zagłębi przemysłowych na terenie Rosji czy Ukrainy, będącej częścią Imperium Romanowów. Na przykład do Donieckiego czy Charkowskiego Zagłębia Przemysłowego trafiło aż 12 zakładów pracy z terenu Kongresówki. Pobliski Biełgoród uważany był za tak zwane polskie miasto ze względu na liczebność społeczności polskiej, jak również obecność polskich żołnierzy, którzy zostali zmobilizowani do armii carskiej podczas I wojny światowej. Do zakładów putiłowskich, które są jednym z centrów rewolucji październikowej w Petersburgu, trafiło około 5000 Polaków. To oznaczało, iż w tej bardzo ważnej fabryce stanowili około 1/6 załogi. Głównie ludzie wykwalifikowani, którzy już wcześniej zetknęli się z ruchem rewolucyjnym, no musieli być bardzo podatni na agitację rewolucyjną. Zresztą często były to osoby pamiętające wydarzenia rewolucyjne roku 1905 czy 1907. Z drugiej strony byli poddani reżimowi jeszcze ostrzejszemu niż robotnicy rosyjscy, w związku z tym, że robotnicy innych narodowości podlegali dodatkowym szykanom i kontroli ze strony władz, a w fabrykach podczas wojny panował wojskowy reżim. Sposoby produkcji zostały zmilitaryzowane i poddane dodatkowym restrykcjom. Tak więc sytuacja przede wszystkim robotników była bardzo zła. W przypadku tych wykwalifikowanych wiązała się z dużym pogorszeniem statusu zarówno materialnego, jak i ograniczeniem swobód, nawet względem tego, czego wcześniej doświadczali w kongresówce. Inne było zupełnie podejście do strajków, protestów, które Podczas wojny w Piotrogrodzie, Zagłębiu Donieckim czy Charkowskim były całkowicie zakazane. Wreszcie bardzo liczną grupę stanowili Polacy powołani podczas wojny do armii carskiej. Od 1914 do 1917 roku, jak szacuje historyk Maciej Górny, przez armię carską przewinęło się około miliona Polaków, głównie szeregowych i podoficerów. Kariery wojskowe dla ludności polskiej były bardzo ograniczone, w związku z tym też rodziło to pewną frustrację i też oznaczało, iż do armii trafiali przede wszystkim ci, którzy nie byli w stanie jakoś inaczej się wykupić, ludność chłopska i robotnicza. W lutym 1917 roku miały miejsce pierwsze wydarzenia rewolucyjne z udziałem polskich robotników. W Kremieńczugu, czyli jednym z ośrodków przemysłowych, robotnicy z warszawskich zakładów metalowych Lilpop, Rau i Lewenstein zorganizowali pierwsze oddziały milicji robotniczej i rozbrajanie carskich żandarmów. Podczas antycarskich demonstracji niesiono transparenty w języku polskim domagające się niepodległości. Prasa rewolucyjna zaczęła również drukować polskie pieśni robotnicze, polskie wiersze robotnicze i inne teksty związane z polskim ruchem rewolucyjnym. Czerwony Sztandar, pieśń polskich robotników, często gościł na łamach prasy SDPRR, zwłaszcza jej frakcji bolszewickiej. Ponadto zaczęły się ukazywać gazety w języku polskim, na przykład Dziennik Socjalistyczny Polska Prawda, wydawany przez Polskie Zjednoczenie Socjalistyczne wydawana przez Polskie Zjednoczenie Socjalistyczne w Mińsku na Białorusi Trybuna i organ petersburskiej SDKPiL. Z kolei Głos Robotnika i Żołnierza był wydawany w Petersburgu przez PPS Frakcja Rewolucyjna. Ukazywał się również PPS-owiec syberyjski, Sprawa żołnierska kierowana do rewolucyjnie nastawionych żołnierzy oraz wiele innych lokalnych tytułów. Na tym etapie w marcu 1917 roku organ Petersburskiej Rady Delegatów Robotniczych i Żołnierskich drukował również odezwy polskich robotników, jak również teksty skierowane do robotników polskich pracujących we wspomnianych zakładach putilowskich i innych fabrykach.
Polskie organizacje polityczne związały się porozumieniami ze stronnictwami rosyjskimi. SDKPiL współpracowała z bolszewikami, PPS Lewica z mienszewikami, a czasami lewicowymi eserowcami, natomiast PPS Frakcja Rewolucyjna z eserowcami. Działały także organizacje, które można by nazwać związkami zawodowymi zrzeszającymi robotników z poszczególnych fabryk i branż. W kwietniu 1917 roku członek Komitetu Wykonawczego Grup SDKPiL w Rosji, Feliks Dzierżyński, został jednocześnie powołany do Komitetu Centralnego Partii Bolszewickiej. Trudno jednoznacznie ocenić, jakie były rzeczywiste organizacyjne wpływy polskich partii politycznych w Rosji. Znamy natomiast dokładne dane co do liczby ich struktur lokalnych. Po rewolucji lutowej na terenie Rosji działały 24 organizacje lokalne SDKPiL oraz 22 organizacje PPS Lewicy i 22 organizacje PPS Frakcja Rewolucyjna. Trudno oszacować ich liczebność, ponieważ ona była mniej sformalizowana, następowały też przepływy członków między partiami rewolucyjnymi, był zamęt, chaos, w związku z tym trudno faktyczne wpływy poszczególnych grup ocenić. W czerwcu roku 1917 w wydarzeniach rewolucyjnych dużą rolę odegrali polscy żołnierze. Przede wszystkim powstrzymali oni próby podjęcia przez rząd tymczasowy ofensywy na froncie. Dywizja strzelców kijowskich, złożona w ogromnej większości z Polaków, odmówiła wzięcia udziału w walkach. Z 12 tysięcy żołnierzy, którzy mieli pójść do ataku przeciwko wojskom niemieckim, pozostało około 5 tysięcy. A jak skarżyli się oficerowie oraz politycy endecji i konserwatyści, wciąż te 5 tysięcy pozostających w szeregach polskich oddziałów było podatne na wpływy rewolucyjne i agitację. 8 czerwca roku 1917 odbył się zjazd wojskowych Polaków w Piotrogrodzie, na którym uchwalono zorganizowanie Wojska Polskiego i wyłoniono Naczelny Polski Komitet Wojskowy, zwany również Naczpol. Zjazd ten poprosił, co ciekawe, o współpracę Józefa Piłsudskiego, co pokazuje, jaki chaos i zdezorientowanie Panowało wówczas wśród żołnierzy przebywających w Rosji. Uważali oni bowiem przyszłego przywódcę Polski, marszałka, za rewolucyjnego socjalistę. Nie docierały do nich informacje o tym, co działo się na terenach Królestwa Polskiego. W związku z tym uważali, wiązali przyszłość rewolucji, przyszłość poprawy sytuacji, możliwość powrotu do kraju z Józefem Piłsudskim. W trakcie puczu Korniłowa, akcji jednego z carskich generałów, który chciał stłumić wystąpienia rewolucyjne i przywrócić autorytarne rządy, jego wysiłki chciał wesprzeć dowódca Korpusu Polskiego w Rosji generał Józef Dowbor-Muśnicki. Działające wśród szeregowych i podoficerów Polskie Rady Robotnicze w odpowiedzi sformowały własne oddziały ochotnicze, które wysłano do Charkowa i innych ośrodków, aby wesprzeć walkę z kontrrewolucją. W tych wydarzeniach brało udział około 1000 polskich żołnierzy. Polacy byli również wśród marynarzy floty bałtyckiej. Członkiem ówczesnej załogi krążownika Aurora był Polak Leon Garbaczewski. Niektóre źródła, które są trudne do zweryfikowania, twierdzą, że on brał udział w oddaniu tego symbolicznego strzału z Aurory 7 listopada 1917 roku. To jest również ciekawy epizod, który obrósł później legendą, ponieważ wedle wielu późniejszych przekazów strzał ten miał być sygnałem do zajęcia Pałacu Zimowego w Petersburgu, siedziby rządu tymczasowego. Tymczasem w rzeczywistości, jak poinformowali później na łamach dziennika Prawda sami marynarze, był on oddany pociskiem ćwiczebnym i służył zaalarmowaniu załóg innych okrętów stojących na redzie w Petersburgu, żeby były gotowe do przystąpienia do walki rewolucyjnej. Marynarze po prostu nie chcieli dokonać zniszczeń w gęsto zaludnionym mieście i spowodować zniszczenia infrastruktury cywilnej, dlatego strzelali pociskiem ćwiczebnym, żeby podnieść alarm. Robotnicy polscy w miastach także mieli swój wpływ w militarne przygotowanie i przeprowadzenie wydarzenia listopada 1917 roku. W Petersburgu, a zwłaszcza w Moskwie, polskie grupy w fabrykach powoływały oddziały Czerwonej Gwardii. Polacy byli nawet wśród dowódców dzielnicowych oddziałów Czerwonej Gwardii. Ciekawą taką postacią, o której dzisiaj wspomnę, jest Józef Grzecznarowski.
Działacz PPS frakcji rewolucyjnej, który jednak podczas wydarzeń rewolucyjnych znalazł się w szeregach Czerwonej Gwardii, znalazł się w radach robotniczych. Ten działacz PPS-u, późniejszy w trakcie dwudziestolecia międzywojennego prezydent miasta Radomia z ramienia Polskiej Partii Socjalistycznej, brał udział w walkach rewolucyjnych toczących się między 2 a 15 listopada w Moskwie, kiedy to Czerwona Gwardia odbijała miasto, w tym Kreml, z rąk junkrów oraz oddziałów wiernych burżuazyjnej, kontrrewolucyjnej Moskiewskiej Dumie Miejskiej. Grzecznarowski otrzymał za udział w tych wydarzeniach Order Czerwonego Sztandaru. Jest więc prawdopodobnie jedynym człowiekiem, który został jednocześnie odznaczony Orderem Czerwonego Sztandaru w Rosji Radzieckiej, a w II Rzeczpospolitej Krzyżem Niepodległości z mieczami za udział w wydarzeniach rewolucji 1905 i wkład w odzyskanie niepodległości. Wedle bardzo ogólnych i dość konserwatywnych szacunków w Armii Czerwonej w trakcie wydarzeń rewolucyjnych i późniejszej wojny domowej od listopada 1917 roku walczyło około 100 tysięcy Polaków, z czego co najmniej 400 sprawowało funkcję komisarzy politycznych. W lutym 1918 roku powstał w Białgorodzie rewolucyjny Czerwony Pułk Warszawy, liczący około 1000 żołnierzy i dowodzony przez komunistę Stefana Żbikowskiego. Walczył później na wielu frontach wojny domowej, zarówno przeciwko kontrrewolucjonistom Wrangla i Kaledina, jak również w starciach wewnętrznych z anarchistami czy eserowcami. Obiecałem jeszcze kilka mniej znanych życiorysów, sylwetek ludzi biorących udział w rewolucji październikowej. Więc chciałem poruszyć temat od strony, która jest bardzo rzadko wspominana, udziału kobiet, udziału polskich rewolucjonistek w wydarzeniach w Rosji. Nie będę mówił o osobach powszechnie znanych, a chciałbym pokazać właśnie to oblicze kobiece rewolucji. Po pierwsze, rewolucja lutowa po raz pierwszy dała kobietom tak szeroką możliwość wyrażania swoich poglądów politycznych. W radach robotniczych, żołnierskich i chłopskich zaczęły się pojawiać delegatki. Początkowo jeszcze bardzo nieliczne, ale z biegiem czasu zyskujące na znaczeniu oraz wpływach. W Rosji, która była bardzo konserwatywna pod względem stosunków damsko-męskich i pozycji kobiet, to również był element rewolucji i zmiany zastałego systemu. W Rosji przebywało wiele polskich działaczek socjalistycznych, należących do różnych grup, zarówno tych mieszkających od wielu lat na terenie Imperium Rosyjskiego, jak i również zesłanych, czy zesłanych z mężami, czy bezpośrednio za udział w wydarzeniach roku 1905. Kobiety trafiały na zesłanie dosyć często, ponieważ władze carskie nie skazywały ich na śmierć. W związku z tym najbardziej dotkliwym wyrokiem, jaki mógł zapaść, było właśnie zesłanie. I mamy kilka postaci. Na początek Halina Krahelska. Halina Krahelska urodziła się w polskiej rodzinie mieszczańskiej, zamieszkałej w Odessie. Od roku 1908 należała do PPS Frakcja Rewolucyjna. W latach 1912-1917 przebywała na zesłaniu, najpierw w Kiszyniowie. Od roku 1913 była osiedlona w Kijowie, a od listopada 1914 została przez władze administracyjnie przeniesiona na wschodnią Syberię w okolice Kańska. W Rosji należała do Partii Socjalistów Rewolucjonistów. W marcu 1917 roku po rewolucji lutowej została zwolniona z zesłania. Wówczas wróciła do Odessy, gdzie zaczęła działać w tamtejszej polskiej diasporze. Należała do lokalnej Rady Żołnierzy i Robotników. Później wspominała w swoich zapiskach ten okres jako czas rodzenia się nowej nadziei, nowych oczekiwań dla klasy robotniczej. W roku 1918 przed powrotem do Polski współtworzyła działającą w Odessie legalnie polską organizację wojskową. Krahelska w dwudziestoleciu międzywojennym była bardzo znaną działaczką socjalistyczną, działaczką Polskiej Partii Socjalistycznej, mającą w swoim życiorysie właśnie taki epizod rewolucyjny. Jeszcze mniej znanymi postaciami, a moim zdaniem zasługującymi na bardzo dużą uwagę i przestudiowanie dokładniejsze ich życiorysu są siostry Słomnickie, Bronisława, Róża i Peta. One wywodziły się z warszawskiego mieszczaństwa. Wraz z rodziną zostały podczas I wojny światowej przesiedlone do Kijowa. Wszystkie trzy działały tam jako agitatorki Socjaldemokratycznej Partii Robotników Rosji, prowadząc działalność wśród żołnierzy oraz chłopów.
Przede wszystkim w Berdyczowie i okolicach, a także Zagłębiu Donieckim. Pepa Słomnicka należała do załogi Czerwonego Pociągu Pancernego, walcząc na froncie południowo-zachodnim przeciwko białym oraz ukraińskim nacjonalistom. Za swoją działalność rewolucyjną dwie z trzech sióstr, Bronisława i Róża, poniosły śmierć, zostały schwytane i zamordowane przez żołnierzy Petlury w styczniu roku 1919. Trzecia z sióstr z kolei padła ofiarą czystki stalinowskiej w roku 1937. Została zesłana do Gułagu, jednak więzienie przeżyła i żyła na pewno do lat 60. XX wieku. Jak widać, wkład Polaków w wydarzenia rewolucyjne na różnych poziomach był niebagatelny i to już jest obecnie całkowicie pomijane przez historyków, jest wyrazem politycznego zapotrzebowania tego, że niektóre tematy się pomija.